Witam Państwa. Kolejnym tematem w ramach projektu Bezpieczna Sieć, który chcemy poruszyć, jest cyberbezpieczeństwo a pandemia COVID-19. Naszym kolejnym gościem jest ekspert do spraw cyberbezpieczeństwa Miłosz Piotrowski.
Dzień dobry, witam Państwa.
Jakie są konsekwencje dla pracodawców w zakresie zmian spowodowanych przez pandemię w obrębie świadczeń pracy na odległość?
No, jak wszyscy wiemy, pandemia COVID-19 zaskoczyła tak naprawdę pracodawców w tempie ekspresowym. Nie byli oni w zasadzie przygotowani do przejścia w tryb pracy zdalnej czy pracy na odległość, czy tak zwanej pracy hybrydowej. Wobec tego wyzwania, jakie przyniosła pandemia w tym zakresie, dla pracodawców były naprawdę duże. Zazwyczaj pracodawcy skupiali się na zabezpieczeniu przepływu informacji czy przepływu danych w obrębie swojego przedsiębiorstwa, w obrębie swojej sieci internetowej. Trudno było też przypuszczać, że pandemia spowoduje tak daleko idące konsekwencje w zakresie świadczenia pracy, więc też pracodawcy nie byli na to z pewnością przygotowani. Niemniej jednak w większości przypadków trzeba przyznać, że podołali oni pewnego rodzaju wyzwaniom, przechodząc na przykład na pracę zdalną. Wymagało to wielu czynności podejmowanych przez tych pracodawców. Między innymi, jeżeli oczywiście to nie było wcześniej już usystematyzowane u pracodawców, a w większości przypadków niestety nie było, wymagało to sporządzenia dokumentów wewnętrznych, takich jak polityk bezpieczeństwa, polityk zarządzania ryzykiem związanych z cyberbezpieczeństwem. Często wymagało to przeszkolenia pracowników co do przestrzegania swoistych metod organizacji zarządzania swoją pracą na odległość, czyli pozostawaniem poza zakładem pracy, a jednocześnie świadczeniem pracy na rzecz zakładu. To są takie konsekwencje, które pracodawca musiał ponieść celem dostosowania wykonywania pracy do realiów COVID-19. Niemniej jednak te konsekwencje były również daleko, daleko dalej idące, ponieważ pracodawca często musiał również zapewnić służbowe urządzenia mobilne, takie jak laptopy czy telefony komórkowe, smartfony, do wykonywania tej pracy. Często w zakładach pracy dochodziło do takich sytuacji, że po prostu pracodawca nie mógł, bądź nie było po prostu go na to stać, aby wprowadzić, aby zakupić takie urządzenia na rzecz swoich pracowników, więc na przykład pracownicy musieli wykonywać pracę zdalną na swoich własnych, prywatnych urządzeniach, a to dodatkowo wymagało zainstalowania odpowiedniego oprogramowania tak do korzystania z zasobów danych, baz danych konkretnego pracodawcy, ale również wymagało dostosowania poziomu zabezpieczeń odpowiednich do wykonywanej pracy. Więc to również było niezwykle duże logistyczne przedsięwzięcie dla pracodawców.
Ponadto, jeżeli chodzi na przykład o weryfikację czasu pracy, jeżeli chodzi o wykonywanie pracy w trybie zdalnym, to tutaj rzecz jasna pracownik miał o tyle duży komfort, że mógł tą pracę wykonywać w zasadzie świeżo po, kolokwialnie mówiąc, wstaniu z łóżka. Natomiast pracodawca miał o tyle trudniejszą sytuację, że musiał w jakiś sposób też weryfikować, czy pracownik rzeczywiście tę pracę wykonuje przez określony czas. Więc wymagało to również dostosowania pewnego schematu organizacyjnego, zainstalowania prawdopodobnie też pewnego oprogramowania, które mogłoby weryfikować w czasie rzeczywistym ten czas pracy. No więc tutaj pracodawcy mieli tak zarówno z perspektywy takiej prawotwórczej, wewnętrzno-prawotwórczej problemy, jeżeli chodzi o stworzenie tych regulaminów, tych polityk bezpieczeństwa, ale również takie logistyczne przedsięwzięcia też nie były dla nich na pewno łatwym wyzwaniem, gdyż zakup urządzeń mobilnych, zakup odpowiedniego oprogramowania też na pewno był dla nich bardzo znaczący.
A czy szersze zastosowanie przez podmioty publiczne usług publicznych może przyczynić się do zwiększenia efektywności jednostek samorządu terytorialnego, administracji rządowej czy administracji publicznej?
Zdecydowanie trzeba na to pytanie odpowiedzieć twierdząco. Świadczenie usług publicznych w drodze elektronicznej przez podmioty publiczne jest już od wielu lat wdrażane przez polskie państwo, w większości przypadków z dużym sukcesem. No, nie da się ukryć, że polskie społeczeństwo niestety w ogólnym rozrachunku źle ocenia działalność administracji publicznej w zakresie świadczenia usług. Związane jest to z wieloma czynnikami. Przede wszystkim petenci nie są zadowoleni z czasu oczekiwania na załatwienie sprawy w urzędzie. Często są to wielogodzinne kolejki, a też petenci przecież mają swoje prace, swoje życie, nie chcą też tego czasu spędzać w kolejkach. Drugim problemem, który zawsze Polacy wskazują jako ten, który im niejako przeszkadza w załatwianiu spraw w urzędach, jest formalizm i skomplikowanie niektórych wzorów, wniosków czy deklaracji. Te wszystkie problemy, przynajmniej częściowo, można zniwelować poprzez wprowadzenie usług w drodze elektronicznej. Takie świadczenie usług w drodze elektronicznej szczególnie zyskało na znaczeniu właśnie w dobie pandemii koronawirusa, gdyż często urzędy publiczne były po prostu zamknięte, nie było w ogóle do nich dostępu. Poprzez zatem to świadczenie usług w drodze elektronicznej urzędy były w stanie z jednej strony zaspokoić petentów w tym sensie, że byli w stanie oni załatwić swoje sprawy szybciej, bez wychodzenia z domu. Z drugiej strony pomogły im niejako przejść przez ten proces wypełniania wniosków, deklaracji w sposób bardziej przejrzysty, instruując ich na każdym kroku.
A ponadto w dobie pandemii, w której urzędy były fizycznie zamknięte, umożliwiły im po prostu korzystanie z usług w formie bezpiecznej, w takiej formie, w której bez wychodzenia z domu, bez narażania siebie i swoich bliskich mogli załatwić sprawę w urzędzie. Więc zdecydowanie świadczenie usług w drodze publicznej i coraz szersze zastosowanie tych usług, również pośrednio oczywiście poprzez stan pandemii, z pewnością przyczyni się do zdecydowanie bardziej pozytywnego odbioru administracji publicznej w ogólności przez społeczeństwo właśnie z tych przyczyn, które wskazałem, czyli przede wszystkim szybkość działania, większa przejrzystość działania, no i w aktualnej sytuacji również bezpieczeństwo załatwiania spraw w urzędzie.
A czy wdrożenie nowych form wykonywania pracy niesie ze sobą korzyści?
No jak zauważyliśmy w dobie pandemii, konieczność przejścia na tryb pracy zdalnej była w zasadzie w większości przypadków odbierana przez pracowników jednak statystycznie korzystniej. Można się tutaj zastanawiać, czy to wynika z tego, że zostali oni niejako zwolnieni z konieczności codziennego dojazdu do miejsca pracy, czy też po prostu z uwagi na wygodę w świadczeniu tej pracy, ale statystycznie rzecz biorąc, efektywność pracy zasadniczo nie maleje w przypadku wykonywania pracy zdalnej, więc trzeba przyznać, że z pewnością wdrożenie tych nowych form wykonywania pracy przyniosło pozytywny efekt tak dla pracowników, jak i dla pracodawców. Niemniej jednak są też pewnego rodzaju, jest też negatywna strona tego przejścia na tryb pracy zdalnej. Wprowadzenie tych wszystkich zabezpieczeń przez pracodawcę co do bezpieczeństwa informacji czy bezpieczeństwa danych przetwarzanych przez pracowników w formie pracy zdalnej było przeprowadzane w trybie ekspresowym. Wobec tego pewne luki w tych systemach zabezpieczeń na pewno istniały i w dalszym ciągu pewnie jeszcze istnieją. Wobec tego informacje, które były na przykład przetwarzane, czy dane, które były przetwarzane w formie pracy zdalnej, miały niosły ze sobą nieco większe ryzyko niż w przypadku przetwarzania tych danych w zakładzie pracy. Więc no tutaj na pewno w dalszym ciągu należy ciągle zabiegać, monitorować sytuację związaną z bezpieczeństwem informacji świadczonych w formie pracy zdalnej, tak żeby jednak te korzyści zbalansowały negatywne okoliczności związane z pracą zdalną. W ogólnym rozrachunku prawdopodobnie tak czy owak praca zdalna zostanie z nami na dłuższą chwilę, jeżeli nie na stałe, gdyż okazało się, że w wielu zakładach pracy po prostu praca zdalna daje dobre efekty, a przy jednoczesnym zachowaniu pewnych form zabezpieczenia, przy wdrożeniu odpowiednich metod organizacji pracy i zarządzania pracą, ta metoda pracy z pewnością przyniosła więcej korzyści niż miała ona negatywnych skutków.
3-4 lata temu nie wyobrażaliśmy sobie sytuacji, że idziemy do apteki i nasza recepta jest w formie SMS-a. 3-4 lata temu też nie wyobrażaliśmy sobie, że nasze prawo jazdy będzie w telefonie. Co Pan sądzi, czy takie rozwiązania są bezpieczne?
Powiem tak, co do zasady, mówimy tutaj o tej aplikacji mObywatel i internetowym koncie pacjenta. W większości przypadków te aplikacje korzystają z wielostopniowych form zabezpieczenia, czyli korzystają z zalogowania się na przykład w formie podpisu kwalifikowanego czy w formie ePUAP. Wobec tego tak naprawdę zalogowanie się do tych aplikacji nie jest dostępne, oczywiście jeżeli odpowiednio dbamy o bezpieczeństwo, dla osób nieuprawnionych. Ogólnie należałoby ocenić te rozwiązania jako pozytywne. Z pewnością z jednej strony ułatwiają dostęp obywateli tak właśnie do takich prozaicznych sytuacji jak wybranie recepty, jak również na przykład możliwość monitorowania swojej historii choroby, swojej historii wizyt u lekarza. No niemniej jednak te zabezpieczenia w dalszym ciągu zawsze mogą być złamane. Profil zaufany, logowanie przez profil zaufany często wymaga zalogowania się poprzez bank na przykład. I tutaj, o ile na przykład haker może rzeczywiście uzyskać dostęp do na przykład danych logowania, to tutaj zazwyczaj jest też preferowana dwustopniowa na przykład metoda weryfikacji. Więc bez dostępu do naszego telefonu komórkowego miałby on duże trudności, żeby skorzystać z takich usług, czyli zhakować powiedzmy naszą tożsamość. Generalnie rzecz biorąc, te usługi są względnie dobrze zabezpieczone, jak na czas, w jakim zostały wprowadzone, to trzeba przyznać, że rzeczywiście zdają one egzamin i poziom bezpieczeństwa jak na czas wdrożenia tych metod jest zadowalający.
Dziękuję. Moim Państwa gościem w ramach projektu Bezpieczna Sieć był Miłosz Piotrowski, ekspert do spraw cyberbezpieczeństwa.
Dziękuję bardzo Państwu.